Dzień dobry, mam na imię Gosia Kowalska i dziś powiem wam historię o tym, jak mój syn Łukasz został uzależniony od gry komputerowej. Więc to było tak, że byłam sobie w salonie i oglądałam Barwy Szczęścia. I mój synek był w pokoju i nagle usłyszałam odgłosy takie, jakieś straszne przemoce i sprawdziłam i mój synek gra w grę telewizyjną i powiedziałam synkowi, żeby wyłączył ten telewizor, to znaczy ten komputer i on wyłączył. No, ale to był tylko jeden raz taki, bo później on był uzależniony i grał ciągle tą grę, jedną i tą samą z tego co zauważyłam. Więc pewnego dnia, gdy mój synek był w szkole, postanowiłam włączyć komputer, ale miał hasło i wpisywałam losowe rzeczy i napisałam później, nie wiem, jakieś... I hasłem było kocham Madzie i włączyłam komputer. I na komputerze, na tapecie była jakaś manga dziewczyna, jakąś opaską, nie wiem co to jest. I widzę taką ikonkę takiej innej manga dziewczyna, tymczasem białowłosek, to jakaś stara jest. I pisze na tej ikonce Genshin Impact. Powtarzam, Genshin Impact. I sobie włączam to. I nagle pojawiło mi się jakiś korytarz, nie wiem, jakaś, jak to jest, nie wiem, jakieś przejście czy coś. I ja nie rozumiem angielskiego, więc wziąłem sobie Google Tłumacz i pisało tutaj, że trzeba mieć połączenie z internetem. Więc ja połączyłam z internetem w ogóle, czemu mój syn gra gry na internet, my za to kurwa mu płacimy, on czemu on takie gra? Przecież to zabiorę mu ten komputer! No dobra, ale włączałam sobie tą grę, jakimś cudem włączyłam i pojawiła się postać manga, nie wiem, i to był chyba jakiś tam chłopczyk, co miał miecz i nie wiem, ale mam chłopczyka, no. I klikałam wszystko, bo nie umiałam obsługiwać komputera i zmieniło mi postać na jakąś dziewczynę, jakąś czarodziejkę, nie wiem, jakąś czarodziejkę, co miała kapelusz. Ale w końcu udało mi się odkryć, jak poruszać się postacią i trzeba było do tego użyć takich strzałek. No więc idę sobie tą postacią.
I w ogóle ja się zastanawiam, co to za dziwne gry gra mój synek. Jakieś dziwne, tu jakaś baba, jakaś dziwna czarodziejka. I coś tam czasem mu mówiła. A, i wtedy pojawi się potwór. Tutaj potwór pojawi się, jakiś diabeł. I wtedy zrozumiałam, że mój syn zostaje opętany przez szatana. Więc wyłączyłam tą grę i wyrzuciłam komputer, polałam wodą, podpaliłam i zgniotłam łopatą. I mimo mojego synka była smutna. Synek powiedział: mamo, co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś komputer mój, moją grę, moje Genshin Impact. Ale to czytało się Genshin Impact, to ja nie wiedziałam. Ale postanowiłam powiedzieć synkowi, że nie wolno mu grać na komputerze, bo zostaje opętany przez szatana. I wtedy poszłam z nim do kościoła i powiedziałam, że mój syn gra w demoniczne gry komputerowe, gdzie są jakieś dziwne czarodziejki. I wtedy zrobiłam mszę egzorcystyczną na moim synie i syn się zmienił. Syn powiedział, że idzie grać piłkę z kolegami matematykami, czytać książki matematyczne i oraz zaczął się myć. W końcu on się zaczął myć, bo on wcześniej śmierdział i miał przetłuszczone włosy i on się nie mył, on panicznie się bał wody, bo myślał, że go zaatakuje chyba jakieś wody, straszne diabły, ja nie wiem. Myślał, że to jakaś woda święcona. No i tak się zakończyła ta historia. Nigdy, nigdy nie grajcie w Genshin Impact. Genshin Impact, to jak to się mówiło, taka anime, manga gra. Nigdy tego nie grajcie, bo syn zacznie unikać wody, unikać mycia kąpieli i powie, że tam są diabły. Że tam są diabły i że nie będzie się myć i nie będzie używać prysznica, mydła, gąbek, wanny. Nie będzie tego wszystkiego używać i będzie cały czas grać tą demoniczną grę z diabłami, z potworami. Nie grajcie w Genshin Impact, bo to szatany cię zabiją, zabiorą twojego dziecka. Nie grajcie w tą grę. Unikajcie tej gry, bo tam są diabły i chodźcie do kościoła i czytajcie książki Matematyka z kluczem. Do widzenia!